To znasz jakieś ciekawe historie?
Na przykład jakie?
Nie wiem. Mama sporo ich znała. Tobie nikt nie opowiadał?
Dawno temu znałem pewnego człowieka. Jego historie były zwięzłe i z morałem.
Brzmi ciekawie. Pamiętasz jakieś?
Jedna z nich opowiadała o zającu i żółwiu.
Jak tym u wiedźmy?
Raczej nie.
Więc o czym jest?
Postanowiły urządzić wyścig. Zając był zbyt pewny zwycięstwa i głupi, a żółw był spokojny i zdyscyplinowany. Żółw zwyciężył.
Chyba nie opowiadałeś zbyt wielu historii. Jeszcze jedna opowieść?
Tylko jedna. Był sobie pewien koń. Pragnął zemścić się na swoim wrogu, jeleniu. Ale sam nie był w stanie go zabić. Koń spotkał człowieka, łowcę, i zawarł z nim pakt. Posłusznie przyjął wędzidło i pozwolił człowiekowi założyć sobie siodło. Razem zabili jelenia i koń zasmakował zwycięstwa. Łowca nie zwrócił mu jednak wolności i uczynił go niewolnikiem.
Więc ceną zemsty była wolność. Może było warto.
Raczej nie.
Może kolejna historia.
Na krótko. Była sobie pewna żaba. Jej staw wysechł, więc wraz z synem ruszyła na poszukiwanie nowego domu. Znaleźli studnię. Syn dostrzegł wodę i już miał do niej wskoczyć, gdy wkroczyła matka. Zobaczyła głębię studni. Wiedziała, że w razie wyschnięcia wody nie mieliby żadnej drogi ucieczki. Dlatego poszli dalej.
I tyle?
Tak.
Marna ta historia. Gdyby syn wskoczył, to by było coś.
Byłby w potrzasku, zginąłby, a matka byłaby bezsilna.
Widzisz? I to jest historia. Masz jeszcze jakieś zwięzłe historie z morałem?
W porządku. Był sobie młodzieniec, który lubił kraść. Skazano go na śmierć. W więzieniu odwiedziła go matka. Była dobrą kobietą, umiała tylko kochać. Ale jej syn, złodziej, wpadł w wielki gniew i odgryzł jej ucho.
Co? Czemu?
Bo od samego początku był złodziejem. A matka dała mu jedynie miłość, nie ucząc go o konsekwencjach. Gdyby nauczyła go dyscypliny, może pożyłby dłużej.
Jasne, ale jej ucho to nie w porządku.
Opowiesz jeszcze jedną? Gorsza od ostatniej nie będzie.
W porządku. Była sobie krabia matka, która rugała syna. Kazała mu chodzić przodem, z dumą, a nie bokiem, tak jak zawsze chodził.
Ale ona też jest krabem. Mógł powiedzieć, jasne, będę chodził przodem, jak ty zaczniesz.
Tak, tak właśnie zrobił. O tym jest ta historia.
Rozumiem. Jeszcze jedna opowieść?
Tylko jedna. Był sobie raz człek z lasu. Poprosił drzewa o grubą gałąź, z której mógłby zrobić rękojeść topora. Zamiast tego drzewa ofiarowały mu sadzonkę, żeby zachować konary. Ale i tak zrobił topór. Wrócił do lasu i ściął najstarsze drzewo w całej kniei.
Stare drzewa wcale nie muszą być mądre. Może kolejna historia?
Na krótko. Był sobie raz skorpion, który chciał się dostać na drugi brzeg rzeki.
Po co?
Jeśli będziesz mi przerywał, nie dokończę.
Dobrze, dobrze.
Skorpion poprosił o pomoc żabę. Powiedział jej, że jeśli zabierze go na drugi brzeg na swoim grzbiecie, otrzyma nagrodę. Żaba odmówiła, obawiając się żądła skorpiona. Skorpion zapewnił żabę, że jej nie skrzywdzi, bo wówczas oboje utoną. Wypłynęli więc, ale w połowie drogi skorpion ukłuł żabę. Żaba zginęła na miejscu, a skorpion na jej grzbiecie osunął się na dno rzeki.
Smutne. Czemu skorpion to zrobił?
Był skorpionem. Zło leżało w jego naturze.
O, to samo mama mówiła o bogach.
Twoja matka zawsze wiedziała, co mówi. Dość historii.
Czy znasz kogoś jeszcze, kto słyszał głosy?
Znałem niemądrych marynarzy, którzy po wyczerpaniu zapasów ugasili pragnienie morską wodą. Zarzekali się, że syreny, plugawe istoty śpiewające w pobliżu, to ich żony i córki wzywające ich z powrotem do domów. Narazili całą załogę, kierując łódź na rafę.
Jak ich wyleczyliście?
Wyrzuciliśmy ich za burtę.
O, no to dobrze, że nie piłem morskiej wody. Co?
Tak, chłopcze.
Ej, to wygląda jak koło wodne. Albo raczej koło podwodne. Czyżbyś się zaśmiał?
Nie.
Na pewno?
Tak, nigdy się nie śmieję.
Coś o tym wiem.
Chłopcze, pamiętasz, która to bakburta, a która sterburta?
O, chyba tak. Bakburta jest z lewej, a sterburta z prawej. Tak?
Nie twojej prawej. Bakburta to lewa strona łodzi, a sterburta to...
Prawa strona. Tak, wiedziałem.